Siema, tu GOTHIC Kruk i to <coughs> kolejny, czyli drugi odcinek serii Zagrajmy w G T A San Andreas. Muszę jeszcze raz nagrywać. No miałem taką wpadkę, że no po prostu jak grałem, to nagrywałem, to coś mi się, nie wiem, pokazało, że jest błąd w G T A. Nie wiem, czy już mówiłem w poprzednim odcinku, że mamy, y, mi, że ten, mm, że mam ściągnięte San Andreas. I dlatego tak mam po angielsku i w ogóle. Bo ściągnąłem w ogóle po angielsku było. Po prostu nie mogłem znaleźć, jak kupić mi się nie chciało, ani pożyczać od kolegów mi się też nie chciało. Właśnie, żeby dla przypomnienia powiem wam, że to jest misja oznakowanie terenu, jakby co. Łatwa misja. O kurde, gliny nas zobaczyły. No to teraz mamy przeklapane. Uciekamy. I to szybko. Uciekamy, bo jeszcze balasi. O kurde, no tak, mieliśmy iść do samochodu balas, yy, tego, Sweeta. Ara, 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 ara. O kurde. Ara, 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 ara. Dobra, przestaję. I fajny zakręcik. Kurde, jakiś dziś balasie. Myślałem, że wyjdzie. No, w końcu nagrałem ten filmik. O kurde. No tak. Zapomniałem, że tu nie ma... Że to jest koniec drogi. To my sobie pojedziemy tak. Sorry za ten pisk, który może usłyszeliście, nie wiem. Ale możliwe, że usłyszeliście, bo ja mam dobry mikrofon i dużo rzeczy bardzo dobrze słychać. A straciliśmy tamtą gwiazdkę. Ale fajnie. Dobra, ja szybko biegnę. No i ja teraz przygotuję sobie tą. Albo dobra, nie. Mam pomysł. Tak jak powinno się robić. Nie strzelać. What the fuck? I teraz ich zestrzelimy.
Mogłem od razu, ale... I uciekamy. Najkrótszą drogą. Do kolejnego taga. Kurde. O, zmęczył się C J. Odpocznij szybko. Szybko odpoczywaj. O, straciliśmy gwiazdkę. Fajnie. Znaczy, no, czasami lubię, jak, jak gram na kodach, czasami lubię sobie ściągać mody i nieraz mam, no nie jednego mam moda ściągniętego, ale teraz gram bez moda. Wyłączyłem wszystkie mody. Bo nie chcę mieć. Chcę być oryginalny. I sorry, nie wiem, co się stało ze spodniami C J'a. Nie wiem. Patrzcie. A dziwne spodnie mam, nie? No to sorry, nie wiem. Czasem mam takie g-, różne dziwne bugi, lagi i w ogóle. Bugi, no. E, pewnie ten żul prosi o pięć złotych. Łatwa, łatwa jest ta misja bardzo. I teraz tak, kończymy misję i idę szybko zapisać. I, idzie, i robimy następną. Bo w każdej chwili może mi się, nie wiem, coś popsuć. Bo G T A San Andreas to już no nie jest zbyt nowa gra, więc wiecie. Dobra, my to... Oni coś tam gadają. Fedi, coś tam, bla bla bla. Hey, get yours. Bla bla bla. Coś tam gadają, nie wiem co, nie chce mi się słownika. Pięknie, dwieście złotych respektu. Idziemy zapisać grę. Tam, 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 tam. Czekajcie chwilę. Dobra. Bo mm, tak czasem może mi się dziać, że mi myszka mi nie działa. I u kogo mamy misję? Tylko u Sweeta. Okej. Mhm, wiem, co to za misja. Ale zanim to zrobię, zaraz przyjdę.
Patrzcie, Ryder za mną łazi. No on tu nie wejdzie. Dobra, gdzie jesteś, Ryder? No, Ryder, cioto, chodź. No żal mi go. No ten, co naokoło se idzie. No wchodź tu. Jaki żal mi ciebie. Dobra, chodź, jedziemy. Jakby był motor, bym wziął motor, ale dobra. Najlepsze co jest, to tutaj jest ten samochód C J'a. Yy, Sweeta raczej, sorry. Aha, to jest bardzo fajna misja. Yy, sorry, że tak <laughs> robię. Yy, trzeba tutaj ten, podjechać i tu jest blok z balasami, trzeba będzie ich zabić, ale najpierw trzeba zabić yy, dealera narkotyków chyba. Nie, to nie jest ten blok. To jest inny blok. Tu mamy... I idziemy zabić dealera narkotyków. Samochód może zostać. My gwiazdki nie chcemy. A nie, to jest utrata gwiazdki, no tak. No i on sprzedaje narkotyki naszym. To ja mu heada zrobię. Headshot. <sighs> On jeszcze żyje, żal. No i to będzie zarąbiste. C J przywal mu. Okej, ziomek. Już walę. Poczekaj chwilę. Kupę mi się chce, muszę pierdnąć. No dobra, już walę. Bum. <laughs> No i takie coś. Dobra. No i idziemy do, tych, do tego bloku, gdzie są ci balasi. Chodź, Ryder. Umiesz szybciej? Policji raczej wolę nie, nie okradać auta i wolę w ogóle nie okradać przy policji. Są dwa wozy policyjne. To od razu może mi dwie gwiazdki nabyć. No, idziesz, idziesz. Idziesz, idziesz. Oje. <coughs> Mają spory dom. No i tak. Ryder nie może zginąć. No i mamy tu... On zabije pewnie tego Basseta.
Kurde, co mnie bijesz? Kurde, już. Trzeba zabić go. No jeszcze jakiś? Tu jest jakiś. Nie wiem, gdzie Ryder. A tu jest. Okej, siema. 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 Headshot. No i idziemy stąd. I mamy jedną... Dwie gwiazdki! O kurde. Wiu. Wiedziałem. To trzeba wiać. O kurde. Czekajcie. I okradamy im auto szybko. Wsiadaj, wsiadaj, Ryder, wsiadaj! Szybko, szybko! Ach! Sorry za taką wpadkę z policją! Trzy gwiazdki, siadaj! No cioto! Wsiadasz czy nie? No wsiadaj! Jezu, żal mi go. No dobra, niech mu będzie. Ja ucie- ja jadę sam. No, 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 no. Dobra, szybko, uciekać! Ara, ara, ara. O kurde. Ara. Sorry za taką wpadkę z policją, ale jest. O kurde. O fuck. O lo, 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 lo. Podjeżdżaj, podjeżdżaj. Jest. O jest. Oj. Dobra, Ryder, idź sobie. <clears throat> Zachowujesz się naprawdę jak ciota. Later, homie. Znowu trzym się dupku, naprawdę. Hem. Teraz... Yy, nie wiem, jaką mamy misję, ale to mnie nie obchodzi. Teraz ja się z wami żegnam na dzisiejszy odcinek. A zapraszam do komentowania, subskrybowania. Nie wiecie, o co mi chodzi. W ogóle to mówiłem już w trzecim odcinku. W pierwszym, sorry. Trzeciego jeszcze nie było. I...
No i to wszystko. I życzę wam miłych wak... Skąd to mam? Dobra, żal. No i życzę wam dobrej nauki w szkole. <laughs> Nie, no w ogóle, dobrych filmików i w ogóle. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie mój kanał i w ogóle. Dzięki za obejrzenie. Elo.